Hej, hej, kolejny odcinek Fail. Najchętniej nie, nie nakręcałbym tego typu odcinków, ze względu na to, że powoduje to tylko w jakiś tam sposób e, dosyć często niechęć do, aż do grania i jak się widzi, co niektórzy, niektórzy wyprawiają. Ja już pokazałem kiedyś e, opcję bitwy drużynowej. Mm, znaczy nie bitwy drużynowej, tylko jakby współpracy drużynowej w zniszczeniu, w zniszczeniu jednego ze sojuszników. Zobaczymy teraz, co tutaj zrobili. No jak na razie mm, fajnie się tutaj dzieje. Na razie chłopcy się przepychają. E, każdy chce jechać do przodu. Prototyp sobie stanął akurat. Taki zawali droga. I, i bierze, yy, bierze, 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 za, zatamuje ruch, o, że tak powiem. Dobra, i siódmy. Kolega Lusiu dziesięć z klanu Krzyk podjeżdża sobie do <clears throat> tak zwanego przepychacza. Oczywiście na Himmelsdorfie. Mamy tutaj dwa sześć osiem, który próbuje się snajpić. Kolega sobie stanął, ma niesamowicie twardą wieżę, więc może sobie na to pozwolić. W tym momencie czuję, że coś go, coś go tk-, tknęło. Tknęło go po raz kolejny. Dobra, oddalmy sobie ten dwa sześć osiem, którym wkurzył się, że mu zasłania, zasłania widok. No dobra, teraz podjechał. Żeby było śmiesznie, to wszyscy są z klanu i wypychają kolegę w isie siódmym do przodu. Strzał ostrzegawczy i w tym momencie się zaczyna zabawa. Eee, już dwa strzały. Kolega oberwał. Teraz, teraz się jeszcze Maus dołącza. T siedemdziesiąt jeden przebijający Mausa to nie, niezła, niezła gratka. Znowu go wypychają. Patrzcie jak ładnie, no to, no ale niestety e, chyba mu się e, palec na myszce omsknął, bo akurat e, mu się tak wzięło i strzeliło. No cóż. E, no, trudno powiedzieć. Wkurzające są owszem, wkurzające są osoby, które e, za, zatarasowują, e, zatarasowują drogę e, i możliwość przestrzału, ale też i czasem trzeba wziąć i pod uwagę to, że twardszy czołg zawsze powinien być gdzieś z przodu, a, a takim miękkim jak dwa sześć osiem powinno się raczej przesnajpić za niego. No dobra, no właśnie dwa sześć osiem obrywa. Dobra, słuchajcie, dajcie informację, jaka jest wasza opinia na temat takiego zachowania e, i mm, Czy, czy, czy yy, za kim jesteście, czy za kolegiem, za, za kolegą Lusiem, czy za tymi, którymi, którym w sumie on przeszkadzał też. Dobra, dzięki, trzymajcie się.